Leje się woda. Jest kuc. Florian. Są Harley'owcy. Dzieje się źle, bo nadal nie wiemy, gdzie jest LCBO. Przetrę was trochę. O! Amerykańska strona wylewu.
Się wylewa.
Się wylewa. Woda. To jest woda. Ona się leje w dół.
Nie woda.
Tam to nie Polska, ale w tym okresie w Polsce pije się tyle wódki.
Tu się tyle wódki nie pije. To nie Polska.
W tej chwili właśnie idzie tyle spirytusu.
Dawaj, ciśniemy tam na dół.
Głupi.
Tam.
Gdzie? Ty oszalałeś.
Tam.
Ja się boję.
Tędy. Tu i tu. Nie, zejście, to jest ścieżka.
Tu jest, no jest przejście, jest przejście. I tam po skałkach.
Trzeba mieć trochę liny i czekamy, ale damy radę.
Nie wiem, tam też się coś leje.
Tam się leje, ta, nie tam to...
Ale czemu tam się leje?
No tam gościu leje, tylko pod płotem.
Zwrócić uwagę, że tam się też leje?
Tak.
Kurwa, wszędzie się leje. I co?
No co?
Ameryka, nie?
Ameryka? Gdzieś tam jest Ameryka.
Ameryka prawie. Tam jest Ameryka. Jest most.
Co?
Jest most.
Most?
No, most sobie jest.
Most człowiek?
Ty, ale gdzie znajdziemy, powiedz mi ten?
LCBO?
LCBO.
I don't know.
Ty mi tutaj nie szwargol.
I don't know.
Po Adontu nowemu. To mów do mnie, bo ty jesteś z Polski, chłopek.
Yeah, no.
Yeah. No i się leje, nie? No. Tam se stoją Amerykany. I się dziwią, że mamy tak zajebiście.
Pontiacu Widzisz tylko Pontiacu Transamu?
Pontiacu Transamu. Yeah. Ludu a ludu. Bydłu, bydłu a bydłu, wodu a wodu.
Wodu, a wodu.
Następnym razem tu przyjadę na swoim Harley'u. Nielegalnie. <laughs> Bo co ja tu robię legalnie? <laughs> Zdjęcia robię.
Zdjęcia, możesz robić zdjęcia.
Legalnie. No.